W dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein porozmawiamy sobie o potencjalnym osłabieniu trendu Bitcoina, porozmawiamy sobie o fakeoutie, który zaliczyliśmy wczoraj na wykresie oraz oczywiście o tym, czego możemy spodziewać się w najbliższych dniach. Na samym początku pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, włączyć subskrypcję oraz powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami z mojej strony. Dłużej nie przecho-, nie będę dłużej przedłużał, przechodzimy do wykresu. Tak jak dobrze widzimy, znajdujemy się na Bitcoinie na świecach klasycznie jednogodzinowych i na ten moment jesteśmy na poziomie siedemnastu tysięcy dolarów. I co tutaj mamy? Trochę kilka mamy tutaj nowych rzeczy od wczorajszego materiału. Już Wam dokładnie pokażę, co tutaj się zmieniło. Jeżeli oglądaliście wczorajszy materiał, a jeżeli nie, to gdzieś tutaj w tym narożniku pokażę Wam się skrót do wczorajszego filmu. Pamiętacie pewnie, że był tutaj potencjalny trójkąt symetryczny, który wybiliśmy w górę i w tym momencie utworzyliśmy nowy szczyt lokalny, gdzie ta linia trendu została naniesiona, o której zresztą wczoraj na moim Discordzie informowałem. Także jeżeli Was jeszcze tutaj nie ma, jak widzicie, informacja o Divergence, o którym za chwilę powiem. Wszystko jest aktualizowane na moim Discordzie tak naprawdę w czasie rzeczywistym, także link do Discorda znajdziecie w opisie i uwaga, jest to wszystko za darmo. Także w tym oto miejscu linią, którą nanieśliśmy, mamy tutaj potencjalny teraz taki kanał wzrostowy i z czego on się wywodzi. Po pierwsze mamy żółtą linię trendu, która jest tutaj przedłużona z naszego trójkąta symetrycznego, natomiast ta biała linia pokrywa się z tą białą linią. Dla osób, które są tutaj jeszcze niewtajemniczone, jest to coś takiego, co się nazywa divergence. Czym jest divergence? Divergence jest to wytworzenie na wykresie dwóch y, szczytów, czyli w tym miejscu mamy szczyt numer jeden oraz szczyt numer dwa, natomiast na wskaźniku typu R S I lub M A C D jest to wytworzenie nowych y, dołków, czyli to, co dokładnie tu widzimy. Mamy, poczekajcie, muszę sobie to przewie-, powiększyć, żebyście lepiej to widzieli. I w tym miejscu widzicie, mamy wyższy dołek i mamy lower high, więc jakby te dwie linie są ze sobą niepokrywające się i w tym momencie co to oznacza? Oznacza to osłabienie trendu dalszego do wzrostów i dokładnie to samo się stało. Divergence pokazał nam, że w tym oto miejscu możemy potencjalnie mieć koniec siły na wzrosty i to się również stało. W tym momencie stoimy poniżej żółtej linii z wczorajszego trójkąta symetrycznego. Jeżeli również pamiętacie tego boksa, był to bardzo ważny support box, który szczerze powiedziawszy byłem przekonany, że Bitcoin tutaj w tym momencie się utrzyma i będziemy mieli potencjalny sygnał do dalszych wzrostów, natomiast niestety tak się nie stało. Bitcoin tutaj nam nas zaskoczył i widzimy, że zaliczyliśmy spadek poniżej niego. I teraz jeżeli sobie spojrzymy tutaj z bliższa, widzimy, że mieliśmy spadek, retest i w tym momencie retestujemy oczywiście nasz bardzo mocny support box, który w tym momencie stał się naszym oporem i widzimy, że Bitcoin ma tendencję na ten moment spadkową. I teraz bardzo ważna rzecz, którą musimy zaobserwować. Jeżeli w tym momencie Bitcoin wykaże dalszy spadek i uwaga, przebijemy ten oto poziom, jest to informacja, która również była na moim Discordzie w dniu dzisiejszym z samego rana. Jeżeli ten oto poziom zostanie przebity, jest to poziom w okolicach szesnaście osiemset osiemdziesiąt, tak? W tym oto miejscu ja będę wchodził ro-, w pozycję short, ponieważ uważam, że w tym momencie będziemy mieli pełne przełamanie trendu z potwierdzeniem z naszego zarówno tutaj, y, y, boksa, który w tym momencie jest naszym oporem, oraz z naszej żółtej linii trendu, którą Bitcoin przebił. Zretestowaliśmy ją, czyli mamy jakby dwa poziomy, które zretestowaliśmy, zarówno linię trendu wzrostowego, jak i nasz tutaj poziomy box. I teraz tak, jeżeli sobie popatrzymy potencjalnie na price targety, które moglibyśmy tutaj realizować, byliby to wejście w tym pozycję szesnaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt short i potencjalnie możemy atakować po pierwsze szesnaście tysięcy sześć, później mamy szesnaście tysięcy pięćset i w okolice szesnaście tysięcy trzysta. Najgorszy scenariusz myślę, że tutaj byłoby szesnaście tysięcy jeden, ponieważ w tym miejscu mamy tutaj całkiem sporo, y, też jest taki nasz support trading volume'owy, który wynika między innymi tutaj z supportów i oporów, które były respektowane w poprzednich wykresach i widzimy, że możemy tutaj zaliczyć potencjalnie spadek tego typu. Myślę, że w tym miejscu zostaniemy podtrzymani i tutaj możemy się znowu gdzieś przemieszczać w tych przedziałach. Także tak to wygląda na ten moment. Jeżeli sobie popatrzymy na pozycję shortową w tym oto miejscu, jaki byśmy tutaj mieli risk reward ratio, możemy zobaczyć, że tak naprawdę będzie on całkiem niezły, ponieważ jeżeli sobie stargetujemy nasz short do poziomu naszego boksa, natomiast nasz stop loss ustawimy gdzieś mniej więcej na poziomie linii trendu w tym oto miejscu, mamy tutaj risk reward na poziomie jeden do czterech, więc jest to naprawdę całkiem niezły trade, o którym będę Was aktualizował oczywiście na bieżąco na moim Discordzie, na kanale Analizy Klein. Także jeżeli chcecie być aktualizowani na bieżąco, wchodzicie teraz w link, w opis tego materiału i widzicie dokładnie link do tego kanału. Także tak wygląda na ten moment mój scenariusz, jeżeli chodzi o Bitcoina. Chciałem się z Wami tym podzielić. Celujemy teraz oczywiście dalej w tendencję shortową, ponieważ jak widzimy, Bitcoin nie wykazał większych sił wzrostowych. Mieliśmy mały fake out powyżej naszego bardzo kluczowego poziomu, ale na ten moment niestety dalej jesteśmy w tendencji spadkowej. To jest moja aktualizacja z mojej strony na dzień dzisiejszy. Dajcie znać oczywiście w komentarzu klasycznie, co Wy uważacie. Czy uważacie, że polecimy niżej? Czy uważacie, że jest to fake out fake outu? Czy możemy za chwilę wrócić i wytworzyć nowe szczyty na poziomie siedemnaście tysięcy pięćset, a nawet osiemnaście tysięcy? Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za oglądanie dzisiejszego materiału. Chciałbym jeszcze o jednej rzeczy z Wami porozmawiać, ponieważ jest to bardzo istotne dla rozwoju tego kanału. Jeżeli sobie przejdziemy w statystyki moich wyświetleń, które tutaj się dzieją, zauważyłem wczoraj jedną bardzo ciekawą rzecz, mianowicie, mm, tylko muszę sobie do tego przejść do zakładki odbiorcy.
Bardzo ważna i w sumie istotna rzecz. Jak widzicie, na ten moment pięćdziesiąt siedem osób, które oglądają te materiały, są subskrybującymi. czterdzieści dwa procent tego nie robi. Także jeżeli średnio mamy na wyświetleniach dziennie w okolicach sześćset do osiemset osób, co to oznacza? Oznacza to, że okolice dwieście pięćdziesiąt do trzystu osób każdego dnia ogląda te materiały i nie zostawia suba. Także jeżeli chcecie być na bieżąco z tymi materiałami, zostawiacie w tym momencie suba, włączacie dzwonek, aby być na bieżąco informowani w każdej minucie, kiedy wrzucam update na YouTube'a, jeżeli traktujecie rynek oczywiście poważnie. Także moja prośba jest, zostawiacie suba, lajka i oczywiście komentarz, informacja o giveawayu do wygrania raz w tygodniu sto U S D T. Tak, wracamy do tego. Znajduje się również w opisie. To była jeszcze tylko jak mała informacja z mojej strony. Także czterdzieści dwa procent osób, które oglądają, nie subskrybują. Pytanie, dlaczego? Trzeba coś z tym zrobić. Klikacie na dole subskrypcję. Dzięki jeszcze raz za oglądanie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, wiecie co robić. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Widzimy się na Discordzie i w dniu jutrzejszym w kolejnej aktualizacji. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam.